Cześć, siema, wam wszystkim, z tej strony Show Game, zapraszam was na drugi odcinek z serii Mafia. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film wam się podoba oraz zasubskrybujcie mój kanał. No dobrze, doruszajmy, ruszajmy, kontynuujmy naszą opowieść. what do they call you son thomas thomas angelo sir frank told me you ran into some trouble yes sir my cab got smashed up pretty good morellos thugs went after him i the kind of tommy helped us this uh, taxi that's your livelihood yes sir i feel a sense of responsibility here so i'm gonna set you up with a small loan enough to get that cab of yours fixed up well, i appreciate that sir but i'm not looking for a handout then what are we doing here I just want a shot at the bastards who wrecked my cab. <laughs> you hear that, Frank? The kid wants my permission to get into a fight. Yes, I heard. Okay, Tommy Angelo. All the Morello's grills hang out at a bar he owns. Paul, you know the place. Sure do, boss. Good. You can ride along with Tommy. There's a lot right next to the bar where they park their cars. Go we'll smash up a few tin cans, send Morello a message. He can't rough up hardworking Joes in my neighborhood without getting a black eye. Thank you, Mr. Salieri. I won't let you down. And Tommy, when you get back, we'll talk about what's next for you. Dobra, w porządku. Nie panikuj. No widzimy na to chyba, że żeśmy poznali bosa całej tej mafii. Salieri. Widziałem, ten poli się bardzo nakręcił na to, że usłyszał, że możemy iść tam coś porozwalać. Chyba u innego jakiejś mafiozy bo nie mają jakiś konflikt z tego, co się wydaje. Piszę do Pana, by wyrazić swoją radość, że, że chciał Pan przyjąć zaproszenie na ślub mojej córki. Jeśli jest coś, co, czego szczególnie by Pan sobie życzył lub oczekiwał, proszę mnie poinformować. To będzie naprawdę wspaniały dzień, a fakt, że cały świat uży Pana do Pana dającego swoje błogosławieństwo temu wydarzeniu, uczyni go jeszcze bardziej wyjątkowym i godnym zapamiętania. Pana wierny przyjaciel Giovanni Romano. No dobra, ja ogólnie nie będę czytał tutaj tych wszystkich. Tych wszystkich jakichś tam notatek i innych rzeczy. Ale na pewno będę eksplorował całą mapę, więc. No to to jest. Przeczytajcie sobie jak chcecie. Zatrzymajcie sobie film. Nie będę tego wszystkiego czytał. No dobra. Mamy tu coś jeszcze? Godnego uwagi, czy chyba już nie. Zobaczmy tam te czy są otwarte. No, to chyba wszystko pozamykane. No dobra, tędy na pewno nie wejdziemy. Ogólnie teraz mamy zadanie dąż do poli jego... No to lećmy do niego. Zobaczmy co on będzie chciał od nas.

Ale za to będziemy rozpierdalać baseballem. no to też, też mi się podoba. Oho, jeszcze gruby kaliber z tego co widzę. Pięknie. No nie no spoko wiadomo. Dobra Wszystko? A tam mogę coś, coś tam jest. Mogę tutaj wejść? Przepraszam cię.

Get your head out of your ass. What the fuck, dear Polly? You, you can't can can just sneak up on a guy like that. Uh, I'm sorry, Ralph. I'm just busting your balls. Was that the story, Polly? I'm just going to go to Guess we got two, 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 two cripples working here. Yeah, I'm going to put you You got that, Ralph? Sure, Papa Polly. Yeah. Tommy. Tommy Angelo. G good to meet you. Like I said, Ralphie here's a crack deck. But you bring him a stolen car, he'll make it yours. Tom and me, we got a job to do. We need some wheels. How about this one, Papa Polly? It, it, it ain't a hat -ha -ha ride, but it, it'll get you across to the, the town. All right, let's go. You're driving.

Not just the booze we supply, Tom. It's the places we deliver to. The dames they got in these places. There's tables. There's food. There's skirt. Some way to live. Right now, all I want to do is wreck the day of the bastards who wrecked mine. I'm tommy I'm Najpierw sobie powiedział, że nie będzie się pchał w awantury i nie chce wchodzić do jakiejś porachunki mafijnej, ale jednak ambicje go chyba poniosły dalej, wyżej. No naprawdę ta puszka tyle do co jedzie mi się wydaje. No ale no dobra, jedźmy. Jedź do baru Morela.

No to litery Italii to brzmi tak prawidłnie, nie? Ma no, Italia, on tak jakoś w innej dzielnicy. Aha. Czyli lepiej się tym nie pojawiać samemu. Dobra. Pięknie zaparkowana.

X, żeby kucnąć, spoko. Idziemy. No dobra. Czyli przekradamy się. Dziś nie, się przekraść, dobra. Chyba nam już nie potrzebne to przekradanie. Co to się dzieje? Dobra. się to w ogóle czasem. Czasami to tutaj widzę, że to skakanie i to wszystko to... O, właśnie o tym mówię. Nie łapie to tak jak powinno, nie wiem. Albo mi się wydaje. Dobra. Zakradnijmy się w takim w razie. Lewej kontrol by schować się za zasłoną, dobra? A co ja mam się tu dostać teraz? Aha, dobra, ja czekam jak głupek. Urr, tej będę czekał, kiedy oni skończą gadać. A ja mam go zespół, nie się zapęcisz? Aha, no i okej. Okay. I mam go unieszkodliwić, spoko. No jest załatwione. dobra, jeden leży. Co dalej? Znisz samochody. Możemy tu wybrać... Co to się wydarzyło? Co A, przytrzymać ten. Dobra. Weźmy sobie to. Ty już nie kłócaj, już nie musi się skradać, Johnny. Wyciągnij kij... A, czyli nie mogę tym? No dobra. Bam! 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 Dobra co jest? Ale zapierdali! Co jest? Bam! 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 Jest kombo! Jeszcze wykończeniówka leżysz. Dobra, a następnie przytrzymaj je, wyceluj a następnie pójdź i Okej, okay, jest porządku. Ten jak to rzuciła? <laughs> Za pleców, nie no. Zajebiście się. Z Co udało się? Może byśmy stąd uciekali, co? Zaraz się zlecą. Jeszcze policja pewnie. mu się wziąć w Dino. Ja będę wiedział gdzie ją on... trzymasz, pewnie, no, no to na pewno. Trzymaj, włącz, no, super. Dobra, już wszedł. Tak myślałem, że nas będzie gonić policja, ale no trudno, trzeba uciekać. Rozbijemy to? Udało się, dobra. Chodu. Do... Aj! Co to się tu wyprawia teraz? Kurczę, zapomniałem, że to jest coś takiego jak ep, chyba. Żeby taranować. Jedź szybko i unikaj policji. No dobra, to uciekamy. Korzystaj z ma i unikaj patroli. Spoko. Ale ciężko za nami jadą, widzę. Ale chyba zaraz odpuszczą. Bo coś już odpuścili. Teraz unikasz tylko policji, dobra. Nie no, ten to trochę jedzie szybciej niż tam to padło. Tak mi się wydaje, przynajmniej. Mmm... Nie, no ten to zapitala, nie? Oj, żeśmy zgubili policję, tak? No, no jest elegancko. Super. Próż do baru Soliriego. No, co Morello? No, czyli większe wpływy ma Morello z tego co widzimy. No i no, super.

I got a soup now, and Vinny's an old bastard. Oh, <laughs> na family you had to have more connections. Your brother or your uncle, or... Oh, some guys, sure. Your cousin got made or you like Carlos That means you get trusted more when you're starting out. Like there's plenty of us who came in off the street. I'm thinking we get you in front of the boss, then we tip a few.

Nie tylko oknem. Czy się ciesz w ogóle za samochód, masz? I to jeszcze lepszy, a nie tego trupa, co nam dałeś. Dobra. Idźmy dalej. A co, masz jakiś problem z tym? Ziomuś? Mówię na no, kozaka, nie wyglądasz. Zaraz że dostać głębi It's done. No trouble? Yeah, nothing we couldn't handle, Mr. Salieri. Good, good. Sit down. You see Morello? Nah. But he'll be plenty pissed when the boys tell him what happened. <laughs> He's not gonna be able to think straight for weeks. See, that's the difference between me and Morello. I'm a businessman. I do everything with this. Every decision I make, it's what's good for the business. And my boys. But Morella he's a hothead. And all that anger burns out the brain. And when he gets mad, he gets stupid. You got nothing like that to worry about with Tommy here. He was aces the whole way, boss. I'm glad to hear it. I got a growing business here. We could use a guy like you to help out around the bar. Maybe run some errands. Make sure the bills get paid on time. You up for that? Oh, it'd be an honor, sir. Good. Good. Now, Polly and Sam have already vouched for you, but you need to understand we have a few rules around here, so you listen and listen good. First, no cursing on the premises. There's a million words out there. And the man who needs to resort to fuck this and fuck that is just ignorant or lazy. Second, we don't deal in the hard stuff. I don't want any dope fiends in this neighborhood. We'll let Morella poison his own people if that's what he wants. Finally, stay out of trouble with the cops we only have a few on the payroll and if you cross the line the rest will come after you you understand yes mr salieri then i'm going to only ask you for one more thing tommy i don't keep paulie and sam around just because they're strong There's a lot of guys out there bigger and tougher than these two and i don't keep frank on the payroll because he's smart so he's an artist with the numbers. All these guys, in this room, they're here because they have the only thing that matters. You know what that is, Tommy? Mm, they're loyal. That's right. No, coś mi się wydaje, że będzie musiał się martwić, ale no. Zobaczymy dalej w opowieści co będzie Co to będzie z nim? Bo miał. No to nie wyglądało za fajnie, że musiał aż do detektywów wyjść do policji, żeby... Startować na świadka kolejnej i prosić, żeby rodzina miała ochronę. No i on jako też sam prosił o ochronę. Więc... Sara Marą. Czyżby to nasza przyszła pani? Bo tak kurcze, po co oni zmiankę mówili o niej? Coś mi się wydaje, że powiązana może być też. Stay first days in Cigliari's bar were slow. I moved crates and delivered messages. The guys busted balls and told stories from the old country. Mostly we just waited. I got to thinking, maybe life in Celieri's crew wasn't gonna get me clipped. <laughs> what did I know? Finish, you, know. you, Tommy? Come on, yeah. Boss is waiting for you. Thanks. Mm -hmm. Czyli co, mamy pierwsze zlecenie od szefa? Nie no, co my tacy wyglądamy już? No poważnie, nie jakieś łachmany, tylko jakoś już tak bardziej elegancio. Dobra, lećmy dalej, spotkaj się z Salerim. Salerim, Salierim, kurcze pieczone, będę miał na pewno problemy z wypowiedzianym. Niektórych tutaj...

Ale nie łamię nóg, więc co dajemy kilka liści i co? Tych ci co nie chcą zapłacić Tylko w jakim celu idziemy teraz do niego, do tego zaopatrzenia Nie wiem Jeżeli mamy nie robić krzywdy Może tylko straszyć to straszak taki

Dobrze. Dzięki Vincenzo. nie dobry. Dzień dobry. Wini, Dzięki, Vincenzo. dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Vincenzo. dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień jeśli podobał Wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam na odcinek trzeci już niebawem. Więc dziękuję i pozdrawiam Cześć.